Orędzie pięćset sześćdziesiąte Mediolan, trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Ostatnia noc roku. Wielki znak Bożego Miłosierdzia. Najmilsi synowie, spędźcie ze mną ostatnie godziny tego dobiegającego końca roku. Zobaczcie, jak wielu przeżywa te godziny w rozproszeniu i na rozrywkach. Oczekują nowego roku w pogańskiej atmosferze, często przekraczając w sposób demonstracyjny święte prawo Pana. Przeżywajcie te godziny ze mną na modlitwie i w ciszy, na rozważaniu mego słowa i w wielkiej ufności wobec niebieskiego Ojca. To opatrzność przygotowuje dla was każdy nowy dzień i każdy nowy rok, wprowadzając stopniowo z upływem czasu to, co Ojciec przygotowuje dla dobra wszystkich swoich dzieci. To Ojciec daje wam nowe dni pokoju, a nie utrapienia, dni przebaczenia, a nie potępienia, aby mógł rozbłysnąć nad światem cud Bożego Miłosierdzia. Odczytajmy razem w tę noc znaki, które daje nam Ojciec w swojej miłosiernej miłości. Ja jestem wielkim znakiem Bożego Miłosierdzia, dlatego ukazuję się w sposób tak silny i nadzwyczajny poprzez moje objawienia, liczne łzy i orędzia. Wkładam je w serce mojego małego syna, którego prowadzę po wszystkich drogach świata w poszukiwaniu grzesznych, chorych, upadających, zagubionych, zrozpaczonych, ulegających pokusom grzechu i zła. To dlatego zapraszam was wszystkich do poświęcenia się mojemu niepokalanemu sercu. Przekazuję moją prośbę aż po krańce ziemi, poprzez mój kapłański ruch maryjny. Tym sposobem ofiarowuję wam bezpieczne schronienie, które Najświętsza Trójca przygotowała dla was na burzliwe czasy wielkiego ucisku i bolesnej próby, która przyszła na Kościół i całą ludzkość. To dlatego ponawiam moje usilne zaproszenie do powrotu do Pana, który na drodze nawrócenia oraz przemiany serca i życia czeka na was ze swoją ojcowską miłością. Porzućcie grzech i zło, przemoc i nienawiść, coraz większy kult oddawany szatanowi, bożkom przyjemności i pieniądza, pychy i próżności, rozrywek i nieczystości. Kroczcie odnowionymi drogami miłości i dobroci, wspólnoty i modlitwy, czystości i świętości. W ten sposób w obecnych czasach, w których wielki ucisk osiąga szczyt, staniecie się sami znakami Bożego Miłosierdzia dla ludzkości wstrząsanej huraganem niewypowiedzianych boleści. To dlatego każdego dnia wzywam was do pójścia za mną.
Ja jestem matką pięknej miłości i świętej nadziei. Ja jestem królową pokoju i jutrzenką zapowiadającą nową, czekającą was erę, która zbliża się coraz bardziej. Wszędzie szerzcie wieczerniki modlitwy, o które zabiegałam, przede wszystkim wieczerniki rodzinne, o które proszę jako ośrodek ocalenia rodziny chrześcijańskiej od wielkich, zagrażających jej niebezpieczeństw. Ja jestem matką życia, ja jestem królową rodzin. Kapłani, moi umiłowani synowie, odpowiedzcie na moją prośbę o poświęcenie się memu niepokalanemu sercu, gdyż jestem waszą mamą wyrozumiałą i miłosierną. Moje zadanie polega na obmyciu was z wszelkiej plamy, na pocieszeniu was w boleściach, na przywróceniu ufności w waszym wielkim zniechęceniu i mocnej nadziei w waszym osamotnieniu. Pomagam wam być w świecie, a nie być ze świata, ponieważ pragnę, abyście wszyscy należeli zawsze i wyłącznie do mego Syna Jezusa. To przede wszystkim przez was, moi synowie kapłani, jestem dziś wielkim znakiem Bożego Miłosierdzia. W chwili, gdy rok ten dobiega swego kresu, błogosławię was w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.